B M W w Zakopanem. Poczekajcie, zapytam chłopaków, o co chodzi. Panowie, a wy co, nie wracacie do domu? Co? Nie wracacie do domu? Co się stało? A, chodź pchać. Że pod górkę jest delikatnie. A to B M W, że nie da rady, czy jak?
No nie da.
Ale że mocy mało, czy co jest nie tak? Dajcie znać, co jest najbardziej nie tak. Przepraszam, jaka, jaką masz moc w aucie?
czterysta koni.
czterysta koni, a czego brakuje, żebyś teraz wyjechał? Najbardziej, czego brakuje?
Opony, kurwa.
Opony brakuje, dobra. Opony. No to dobra, no to, to pomogę. Może się uda, ale wątpię. Uwaga, czterdzieści pięć minut później. Spuszczamy powietrze do końca, żeby dało radę jakoś ruszyć. I próbujemy. No śmichu kupa, no ale taka jest prawda. Mamy sześć osób. Iść z tobą?
Ja bym zrobił inaczej.
A, mamy plan, tak? Plan jest taki, że jest ciężko.
Ja bym miał plan taki, że mamy popiół, daj.
Na szczęście się udało. Dajcie spokój, osiemnaście osób pchało auto. Proszę bardzo, japońska motoryzacja, Toyota Sienna czteropędna. Nawet się nie pyta, żeby jechać.